Cześć moi drodzy, witam Was na videotesty.pl, z tej strony Marcin. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję najnowszych słuchawek Asusa. Jest to model Cerberus, te słuchawki, które stoją za mną. Cerberusy możemy kupić już za jakieś 200 zł, czyli słuchawki dla graczy z takiej średniej półki cenowej. Słuchawki, co ciekawe, wyposażone w aż dwa mikrofony. Jeden mikrofon do rozmów na przykład przez smartfona, taki na kablu, natomiast drugi mikrofon taki odłączany, pełnowymiarowy, który podczas korzystania jest blisko naszych ust. Producent zakłada także, że te słuchawki bardzo dobrze grają, mają bardzo mocne basy. To sprawdziliśmy w testach. Co jest ciekawe, mają także 60 mm membrany, aż 60 mm. Na ogół spotykamy do 50 mm, jeśli chodzi o średnicę tych membran. Jak to wypadło w testach, również dowiecie się za chwilkę. Też je Wam dokładnie opiszę, przypomnę szczegóły techniczne. Natomiast na początek zróbmy sobie testy tych mikrofonów, tak żeby od razu była jasność, jaki dźwięk nagrywają te słuchawki. Zapraszam Was do oglądania. Ok, więc na początek zrobimy sobie test tego mikrofonu, który jest podłączany do tych słuchawek. Możemy go w każdej chwili odpiąć, jeśli go nie potrzebujemy, nie używamy. No cóż, w tej chwili jeszcze słyszycie dźwięk z kamery, ja już odpalam nagrywanie.
No dobrze, w tej chwili nagrywanie jest już włączone. Słyszycie dźwięk płynący właśnie z tego mikrofonu. Jeszcze troszeczkę tutaj poeksperymentuję, odsunę go trochę bardziej od ust. Zobaczymy, jak to teraz wypada. Troszeczkę jeszcze dognę bliżej. W tym momencie możliwe, że są jakieś przedmuchy. Jeśli chodzi o ogólną jakość mikrofonu, przetestowałem go wcześniej troszeczkę. Powiem Wam, że raczej mikrofon przeciętny, taki podstawowy do komunikacji.
A teraz wystarczy odłączyć ten mikrofon, wypinamy go. Dobrze, teraz będziemy testować sobie ten mikrofon na kabelku. On tutaj posiada też własny włącznik, wyłącznik. Na początku będzie poprowadzony swobodnie na kablu, czyli tak jakbyśmy na przykład odebrali telefon, schowali go do kieszeni i rozmawiamy z kimś przez ten właśnie mikrofon, korzystając ze słuchawek Cerberus. Nagrywamy.
Tak więc funkcja przydatna na przykład dla biegaczy, którzy lubią w takich słuchawkach wyjść na ulicę, lub ogólnie jeśli po prostu zabierzemy je w podróż, słuchamy na przykład w pociągu muzyki z telefonu, a tutaj ktoś do nas dzwoni. Tak więc nie zdejmując słuchawek, odbieramy telefon. Niestety w tym przypadku akurat nie mamy na kabelku żadnego przycisku do odebrania, zakończenia rozmowy, dlatego musimy to zrobić z poziomu telefonu. Ale za to jest regulacja głośności, więc możemy sobie też w każdej chwili ją wyregulować, jeśli chodzi o słuchanie muzyki. No i dobrze, odbieramy telefon, rozmawiamy. Jeśli jesteśmy w zamkniętym pomieszczeniu, gdzie jest w miarę cicho, myślę, że słyszycie mnie całkiem dobrze. Natomiast jeśli byśmy byli na ulicy czy w jakimś hałaśliwym miejscu, właśnie typu pociąg, mogłoby być troszeczkę gorzej, jeśli chodzi o czułość tego mikrofonu. Natomiast posłuchajcie sobie, ja go teraz przysuwam bliżej ust, no i stwierdźcie teraz, jaki jest dźwięk. Wydaje mi się, że jest dużo, dużo mocniejszy, wyraźniejszy i przede wszystkim jest też czysty.
Tak więc jeśli chodzi o ten mikrofon na kablu, myślę, że jest to naprawdę miłe zaskoczenie, ponieważ nagrywa fajnie. Nie wiem nawet, czy nie lepiej niż ten mikrofon pełnowymiarowy, który podłączamy do słuchawki. Powiem Wam tylko parametry techniczne tych mikrofonów. Oba mają taki sam zakres częstotliwości od 50 Hz do 10 kHz. Różnią się tylko czułością. Czułość mikrofonu na kablu wynosi 40 dB, natomiast czułość mikrofonu przypinanego 45 dB, czyli teoretycznie lepiej. A jak to wypada w praktyce? No cóż, mogliście sami posłuchać.
Ok, moi drodzy, test mikrofonu mamy za sobą. Myślę, że był całkiem satysfakcjonujący. Jeśli chodzi o mikrofony, no to jest naprawdę przyzwoicie. Nie ma rewelacji, ale nie ma też tragedii. Te słuchawki stworzone są z myślą o graczach, dlatego też mamy duże membrany aż 60 mm, neodymowe, a same nauszniki mają aż 100 mm, dlatego są naprawdę duże, zakrywają całe uszy i też, co producent zaznacza, bardzo dobrze izolują dźwięki otoczenia. Faktycznie ta izolacja jest niezła. Natomiast takich podstawowych rzeczy. Na początek może powiem Wam o kablu. Kabel mamy taką podstawową część wychodzącą ze słuchawek, jest to 1,2 metra, pozłacany pojedynczy wtyk mini jack 3,5 mm, właśnie po to, żeby można użyć tego zestawu słuchawkowego z telefonem, z tabletem, czyli po prostu z takim urządzeniem, które z pojedynczego jacka może wykorzystać mikrofon, który znajduje się na kabelku. Mikrofon ma klips, dzięki któremu możemy go przypiąć na przykład do ubrania albo po prostu gdzieś troszeczkę wyżej, żeby był bliżej ust. Ma też regulację głośności w postaci takiego małego pokrętełka z boku, ale precyzyjnego. Mamy także włącznik, wyłącznik mikrofonu. Tak więc tutaj mamy 1,2 metra w oplocie, a w zestawie mamy jeszcze przedłużenie 1,3 metra, czyli w sumie daje nam to 2,5 metra. Ten kabel również w oplocie i, moi drodzy, ma wejście na pojedynczego mini jacka, natomiast na końcach mamy dwa mini jacki, czyli mikrofon szary oraz słuchawki czarne. Właśnie po to, żeby podpiąć ten zestaw bez problemu do PC i rozgałęzić sobie na słuchawki mikrofon. Jeśli chodzi jeszcze o parametry techniczne, to pasmo przenoszenia w tych słuchawkach od 20 Hz do 20 kHz. Jeśli chodzi o impedancję, to 32 ohmy, a także waga tych słuchawek to 266 gram, czyli dość podobnie jak w popularnych Siberiach. Natomiast też pewnie zauważyliście, że cała konstrukcja pałąka, to zawieszenie jest także podobne do tego, które znamy chociażby ze SteelSeries Siberia albo ze słuchawek AKG. Czyli mamy taki sztywny pałąk zewnętrzny i regulowany pałąk wewnętrzny. Jeśli chodzi o samo wykonanie pałąka, to Asus postawił na minimalizm, nie ma tutaj żadnego logo Asusa. Ten pałąk wewnętrzny mamy pokryty skórą od góry, natomiast w środku jest pokryty materiałem. Jeśli chodzi o górę, sprawdza się całkiem nieźle, jest to całkiem wygodne. Pałąk ten zewnętrzny mamy z plastiku. Jeśli chodzi o muszle, no cóż, są naprawdę duże, faktycznie są naprawdę
pokaźne, zakrywają całe uszy spokojnie, zobaczcie. Jeśli chodzi o wykończenia, takie ozdobniki, no to nie ma ich dużo. Logo Asusa po obu stronach, odrobinkę błyszczących elementów w środku, no jak widzicie troszeczkę się brudzą, łapią odciski palców, ale to jest właśnie urok takiego tworzywa. Dobrze, że nie ma go dużo. Natomiast resztę mamy matową i mamy takie czerwone, delikatne obwódki, no, które nadają jakiegoś tam wizerunku Asusa właśnie z tymi czerwonymi wnętrzami. Jeśli chodzi o membrany, to są konstrukcje półotwarte, a co do tych poduszek tutaj, no to powiem Wam, że to są takie średnio miękkie, ale całkiem komfortowe. Jakość tego obszycia skórzanego też jest bardzo dobra. Jeszcze pokażę Wam ruchomość nauszników. Wyginają się tak, troszeczkę w górę, troszeczkę w dół, ale najbardziej na boki i zakres regulacji jest dość pokaźny. Natomiast co w tych słuchawkach nie przypadło mi do gustu? Zawieszenie podobne do SteelSeries Siberii, jednak tam działa to niestety lepiej, ponieważ słuchawki nie cisną, są bardzo wygodne. Natomiast tutaj zobaczcie, one bardzo chcą powrócić do swojej pozycji wyjściowej. Wystarczy, że je lekko puścimy, a one już dociągają się do tej pozycji, chcą się zetknąć i ten opór przy rozciąganiu jest dość duży. Dlatego przy dłuższym siedzeniu niż powiedzmy godzinę, te słuchawki, pomimo tego, że mają duże, wygodne nauszniki, zaczynały mnie mimo wszystko troszeczkę cisnąć. Więc konstrukcja jest dobra, jest przemyślana, ale nie do końca sprawdza się w praktyce tak, jak producent to sobie założył. No przynajmniej w moim przypadku, ponieważ oczywiście wyrażam tutaj swoją opinię, u Was może być to odczucie zupełnie inne. No i moi drodzy, jeszcze kilka informacji ważnych oczywiście co do samego dźwięku, co do odsłuchiwania w tych słuchawkach. Jeśli chodzi o gry, to pozycjonowanie jest naprawdę dobre. Jeśli chodzi o dźwięk taki wirtualny, także bardzo fajnie to słyszymy. Dzięki tym, że te membrany są naprawdę duże, ten dźwięk jest donośny i wyraźny. Przede wszystkim słuchawki grają też bardzo, bardzo głośno. No, trzeba uważać, żeby nie przesadzić z poziomem głośności. Natomiast jeśli chodzi o słuchanie muzyki, no powiem Wam, że tutaj zostałem naprawdę mile zaskoczony, ponieważ faktycznie te obietnice Asusa się sprawdziły. Basy są soczyste, mocne, głębokie. Dobre są też tony średnie. Gorzej troszkę z tonami wysokimi, czyli ta nasza scena muzyczna bardziej skupia się na tonach niskich oraz na środkowych. Zależy to oczywiście też od typu muzyki, jaką słuchamy. Ja starałem się przesłuchać to też na soundtrackach takich z filmów, jakichś tam symfonicznych, także na odrobince takiego popu z dobrymi basami, tak żeby wszystkiego spróbować. Więc ogólne wrażenia z odbioru dźwięku według mnie są pozytywne. No i jeśli założycie sobie takie słuchawki, myślę, że nie powinno być problemu i dźwięk będzie zadowalającej jakości. Jak za cenę 200 zł myślę, że całkiem przyzwoicie grają. A zbliżając się do końca, pokażę Wam jeszcze ten mikrofon z bliska. Wygląda on tak, jest na takim elastycznym przegubie. Ma też pozłoconego mini jacka. Tu mamy port do tego mikrofonu. Wystarczy go dopasować, wepchnąć i już jest na miejscu. No i moi drodzy, podsumowanie. Najnowsze słuchawki Asusa Cerberusy są naprawdę fajnym kawałkiem sprzętu. Nie są za drogie, ponieważ możemy je kupić za około 200 zł, co jest taką ceną ze średniej półki, jeśli chodzi o słuchawki dla graczy. No i mają naprawdę kilka bardzo mocnych cech. Duże membrany, są ogólnie dość wygodne, poza tym, że potrafią cisnąć przy dłuższych rozgrywkach. Mają aż dwa mikrofony, z czego te mikrofony są dość przyzwoite. Ogólnie wykonane są poprawnie, nawet bym powiedział, że dobrze. Na pewno spodobają się osobom, które cenią sobie minimalizm, czyli brak podświetlenia, jakichś zbędnych opisów producenta wszędzie rzucających się na nas z tych słuchawek. Tutaj mamy to naprawdę minimalistycznie zrobione. No i też mamy opcję podłączenia tych słuchawek i korzystania z nich przy smartfonie, przy tablecie. No i w sumie jedyna rzecz, która mi nie pasowała w trakcie testów, to właśnie to, że te słuchawki przy dłuższym użytkowaniu potrafią jednak ten swój nacisk wywierać na głowę gracza i troszeczkę cisnąć, ale mimo wszystko konstrukcja jest udana. Tak więc jeśli szukacie słuchawek za plus minus 200 zł, dobrych i do pogrania, i do posłuchania muzyki na takim całkiem dobrym poziomie, wyposażonym w niezły mikrofon, a nawet w tym przypadku dwa mikrofony i dość długim kablu, bo w sumie 2,5 metra, to myślę, że Cerberusy mogą Was zainteresować. Warto je wziąć pod uwagę. No, myślę, że w tej chwili Siberię V2 mają dość mocnego konkurenta. Czy będzie w stanie im zagrozić, to się okaże. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Zapraszam także do pełnej recenzji tekstowej na portal videotesty.pl. Tam wszystkie szczegóły o tych słuchawkach. Nie zapomnijcie także zajrzeć na naszego Facebooka. Naprawdę warto. A na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was, cześć.